Ze szpitala powiatowego w Biskupcu chcę zgłosić powstanie pożaru w oddziale rehabilitacji kardiologicznej 2.
Podstawowym celem jest sprawdzenie przede wszystkim procedur współpracy pomiędzy Strażą Pożarną a szpitalem, ale również na początku samych procedur szpitala dotyczących organizacji przebiegu procesu ewakuacji i później to, co jest dla nas bardzo ważne, to jest współpracy w zakresie informacji, jakie my jako Straż Pożarna uzyskamy na miejscu zdarzenia od szpitala, co nam usprawni przede wszystkim tutaj możliwość jak najszybszego, jak najskuteczniejszego dotarcia na miejsce zdarzenia, bo pełna, kompletna informacja jest nie do przecenienia, jeżeli chodzi przede wszystkim o czas dotarcia i o skuteczność naszych działań, jeżeli chodzi o jak najszybsze ewakuowanie ewentualnych osób, które mogły zostać wewnątrz obiektu.